Cześć, witam serdecznie wszystkich, witam serdecznie wszystkich śmiałków, którzy podjęli się mojego wyzwania 21 dni z fitness. Ten filmik jest z objaśnieniem tego, jak kręcić filmiki, jak pokazywać ćwiczenia, tak żebym ja je mógł później zweryfikować, tak żebyśmy wszyscy się świetnie bawili i tak żebyśmy wszyscy przetrwali te 21 dni wspólnie. Trzymam za wszystkich kciuki, pokazuję, jak wykonywać ćwiczenia. Bawcie się dobrze, a zapomniałbym najważniejszego. Pierwsze hasło to: kimkolwiek jesteś, bądź dobrym. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Kimkolwiek jesteś, bądź dobry. Kimkolwiek jesteś, bądź dobry. Jeśli nie możesz zapamiętać hasła i użyć go w filmiku, możesz to zrobić na różne sposoby. Na przykład tak. Ewentualnie tak. Albo na przykład w ten sposób. A dla tych odważnych, ale tak naprawdę odważnych, możesz to zrobić tak.